Co zrobić, żeby pokonać Kolejorza?
Puścić Hamalainena w dziewięćdziesiątej minucie.
pięć zero i tyle, wygrywamy.
Zagrać tak jak ostatnio, konsekwentnie i do końca samego.
Tak, sądzę, że trzy zero będzie i trzy punkty u nas.
Na maksa, bez, bez żadnego owijania bawełnę.
Walczyć!
Na pewno pokonamy, podtrzymamy dobrą passę.
Muszą najlepiej zagrać jak potrafią. Lekko nie będzie.
Dobrze grać i atakować.
jeden zero dla Legii.
Odważnie atakować. Lech nie jest chyba w tej chwili w najwyższej formie. Mam nadzieję, że będzie do przodu.
Radowicz, oddział Hołe i znowu Radowicz.
Wygrać i tylko wygrać.
trzy zero dla nas.
Dokładnie, trzy zero.
To strzeli, Bartosz to strzeli?
Guilherme i Rado.
jeden zero będzie dobrze.
Skuteczność. Podstawa skuteczność.
Kto strzeli?
Mm, Odjidja. Wszystko malarz.
Trzeba grać swoje.
Ważne jest zwycięstwo, liczy się zwycięstwo i tylko.
Wydaje mi się, że Rado i Vadis strzelą po jednej i jeszcze jakaś niespodzianka będzie.
Jak Kucharczyk będzie zdrowy, to może jedną sieknie.
dwa jeden dla Legii.
dwa zero dla Legii.
Odjidja Ofoe będzie naszym kluczowym zawodnikiem.
Kto będzie mistrzem Polski?
Legia.
Legia.
Mistrz Polski to coś najważniejszego w tym momencie, tak?
Mistrzem Polski będzie Legia.
No, mistrzem Polski będzie Legia. Legia Warszawa.
Chłopaki, powtórzcie to, co było rok temu.
Mistrzem Polski będzie Legia Warszawa.
Mistrzem Polski jest tylko Legia. Legia, Legia najlepsza jest. Legia to jest potęga. Legia C W K S.
Tylko Legia. I zawsze Legia.
Nie trzeba nic robić, tylko iść po swoje i będzie trzy punkty.
Forma jest ok i damy radę po prostu.